Siemano ludziska.
Fajnie, ładnie nagrywa.
Dobra, wychódź. Wychodzisz?
No.
To łap! <laughs>
Kurna. Co ty mi żeś zrobił, panie? Dobra, ląduj.
Allahu Akbar. Ej, no nie mogę tego teraz auta podnieść. Ej, jak ty wsiadłeś?
I am ninja, bro. Dobra, zobacz, czy się live dobrze ten robi.
Ninja. Jeszcze se auto zgniotłem. Ja mam iksik, że mnie nie ma.
Jest.
Zobacz transmisję.
Jest.
Jej, twój live nie działa, bo zero procent.
Działa?
Działa? Yy, masz czarny ekran.
No co?
O, dobra, działa. Ale masz słabą jakość. No, ale słaba jakość.
A poczekaj, to...